Witam serdecznie. Jeśli zastanawialiście się kiedyś, jak zwolnić miejsce na Linuxie, albo przeglądacie zainstalowane programy, a Wam pokazuje się komunikat o więcej niewymaganych pakietów, które mogą zostać odinstalowane, wystarczy użyć jednej prostej komendy, aby się ich pozbyć. I tą komendą jest tutaj ona podświetlona, a dokładnie nazywa się sudo apt autoremove. Więc wklepmy sobie tą komendę. Ja już tutaj to zrobiłem. Wcisnąłem Enter i pokazało mi wszystkie niepotrzebne, więcej niewymagane już pakiety zainstalowane, które zabierają miejsce w mojej pamięci mojego systemu. I tutaj możemy nawet podejrzeć dokładnie, ile zajętości systemu mam, a ile mam całości tej pamięci oraz naszą zajętość tej pamięci. I jeżeli chcemy sobie to skasować, wciskamy T, naciskamy Enter i czekamy na powodzenie naszego skryptu porządkującego niepotrzebne, niewymagane pakiety usuwające te śmieci. Poczekajmy. I te pakieciki właśnie zostały usunięte wszystkie. I zobaczmy tutaj, jak widzimy, zmieniły się parametry, więc operacja została zakończona powodzeniem. Dziękuję.